Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy sobie enkodować albo enkoderować, albo po prostu będziemy sobie kręcić takim oto ustrojstwem, aby zliczać sygnały. Bo do tego właśnie służy enkoder. Za jego pomocą możemy sprawdzać położenie, kąt, kierunek i lub prędkość obrotu. I kiedy wpiszecie sobie w internety enkoder Arduino, to pokażą Wam się z pewnością dwie takie propozycje. Pierwszy enkoder, ten po lewej stronie, jest od razu usadowiony na płytce, ma pięć wyprowadzeń i ma pod spodem, czego nie widać, ale co możecie zobaczyć sobie o tutaj, ma takie rezystory podciągające, dzięki czemu ta opcja po lewej stronie jest dużo lepsza, ponieważ pozwala nam na użycie właśnie tego ustrojstwa out of the box. Natomiast enkoder z prawej strony to jest praktycznie dokładnie to samo, co ten enkoder położony na płytce, tyle że tutaj będziemy musieli jeszcze samodzielnie dodać te rezystory, no będziemy musieli tutaj jeszcze coś dodać, żeby on działał prawidłowo. Tak jak widzicie to tutaj na tym schemacie, no musimy tutaj jeszcze parę rzeczy zrobić. Jeżeli lutujemy jakiś układ samemu, budujemy to na płytce, to oczywiście ta wersja po prawej stronie może być lepszą. Ale jeżeli chcemy tylko prototypować sobie na breadboardzie z Arduino albo innym mikrokontrolerem, to zdecydowanie polecam Wam tą opcję po lewej stronie już gotową do użycia na tej płytce. A ponieważ cenowo wyglądają bardzo podobnie, na chwilę obecną w dwa tysiące dwudziestym piątym kosztują one około pięć złotych, zarówno ta pierwsza, jak i druga opcja, więc wybór jest dosyć prosty. Mamy dwa takie podstawowe typy enkoderów. Pierwszy to absolutny, który podaje dokładną pozycję wału w jednym obrocie, co pozwala określić położenie bez konieczności zliczania impulsów. Czyli tak naprawdę za każdym razem wiemy dokładnie, jaki jest obrót, jakie jest położenie wału dzięki takiemu enkoderowi. Jest to bardziej złożone i zdecydowanie dużo droższe rozwiązanie od zwykłych enkoderów przyrostowych, którymi zajmiemy się właśnie dzisiaj. Czyli właśnie to jest ten drugi typ, enkodery przyrostowe, incremental, generują impulsy w trakcie obrotu pokrętła, nie podają bezpośrednio aktualnej pozycji. Dodatkowo takie enkodery przyrostowe mogą posiadać dwa wyjścia A i B, które generują sygnały przesunięte w fazie o dziewięćdziesiąt stopni. To zaraz sobie wyjaśnimy, don't you worry. Ok, w takim razie zobaczmy sobie na pierwszą animację, którą w trudzie czoła przygotowywałem i zobaczmy, jak taki podstawowy enkoder działa na podstawie efektu Halla. Czyli w takim enkoderze będziemy mieli czujnik Halla, który po przejściu magnesu będzie zliczał właśnie nam taki impuls. Oczywiście tutaj mamy bardzo uproszczoną wersję, po to, żeby zrozumieć, jak takie zjawisko działa. Czyli widzimy, że kiedy magnes nam się obraca, to w momencie, kiedy Biegun północny przechodzi przez czujnik Halla, dostajemy napięcie wysokie i to będzie zaczytywane przez Arduino, dzięki czemu będziemy wiedzieli, że właśnie nastąpił jeden impuls i po kolejnym obrocie będziemy mieć kolejny impuls i tak dalej, i tak dalej. Tutaj na animacji mamy tak naprawdę tylko jeden impuls na cały obrót, więc możemy powiedzieć, że rozdzielczość tego enkodera, który właśnie widzimy, wynosi jeden impuls na obrót. W praktyce jednak będziemy spotykać enkodery, które mają rozdzielczość znacznie większą. Na przykład właśnie te enkodery, które wykorzystujemy w Arduino, zazwyczaj mają rozdzielczość dwadzieścia impulsów na obrót. I znając rozdzielczość takiego enkodera, możemy w bardzo łatwy sposób obliczyć, jak zmienia się obrót wału. Skoro mamy dwadzieścia impulsów na obrót, to kiedy podzielimy sobie trzysta sześćdziesiąt stopni, bo tyle ma pełny obrót, przez dwadzieścia, to dostajemy trzydzieści sześć na dwa, czyli osiemnaście stopni. Czyli każdy zliczony kolejny impuls będzie oznaczał, że wał obrócił się o osiemnaście stopni. I teraz można by było zapytać, czy rozdzielczość dwudziestu impulsów na obrót to dużo czy mało? No oczywiście zależy od przeznaczenia. Jeżeli chcielibyśmy zastosować taki enkoder jako pokrętło głośności do radia, no to tutaj te dwadzieścia impulsów w zupełności by wystarczyło. Ale jeżeli chcielibyśmy precyzyjnie określać kąt obrotu w jakichś maszynach przemysłowych, C N C, no to to zdecydowanie byłoby za mało. Ok, wiemy już mniej więcej, jak działa enkoder i w jaki sposób zlicza te impulsy. Teraz jednak chcę Wam pokazać, jak możemy sprawdzić, w którym kierunku obraca się wał. W tym celu musimy odczytywać dwa sygnały, z czego jeden będzie przesunięty o dziewięćdziesiąt stopni. Tutaj podobnie jak poprzednio, w odpowiednim momencie, kiedy magnes mija czujnik Halla, wtedy dostajemy sygnał wysoki. Jak widzicie, ponieważ drugi czujnik jest przesunięty o dziewięćdziesiąt stopni, to generowany sygnał również jest przesunięty. Zauważcie, że z aktualnym kierunkiem obrotów jako pierwszy sygnał wysoki pokazuje się na czujniku A, a dopiero później sygnał wysoki występuje na czujniku B. To nam właśnie mówi, że skoro sygnały wysokie występują w tej kolejności, to obracamy się w jednym kierunku. Jeżeli natomiast będziemy obracać się w drugą stronę, to sygnał wysoki najpierw pokaże się na czujniku B, a dopiero na czujniku A. I to będzie oznaczać kierunek przeciwny. Poznaliśmy już enkoder, który działa na podstawie pola magnetycznego i efektu Halla. Pokażę Wam jeszcze jeden typ enkodera, jest to enkoder optyczny. Mamy tutaj taką tarczę, która ma miejsca przezroczyste i nieprzezroczyste. U góry mamy jakieś źródło światła, na przykład laser, a na dole mamy coś, co będzie wykrywać ten laser. Może to być fototranzystor lub fotodioda. Tarcza, obracając się, raz będzie pozwalała na przepływ tego światła, dzięki czemu czujnik na dole będzie go wyłapywał, a miejscami będzie go zasłaniać, dzięki czemu też dostaniemy właśnie sygnał z impulsami wysokimi i niskimi I to pozwoli nam obliczać kąt obrotu takiego wału. Przejdziemy sobie teraz na Wokwi i stworzymy nowy projekt. Bardzo Wam polecam tą stronę, tak jak Tinkercada, tak samo Wokwi jest fantastyczne do symulacji, dzięki czemu nie musimy kupować tych komponentów i możemy ćwiczyć sobie programowanie w Arduino online. Niektóre komponenty, które są na Wokwi, nie ma na Tinkercadzie i odwrotnie, dlatego czasami korzystam z jednej, a czasami z drugiej platformy, niemniej jednak bardzo Wam polecam. Ok, dodajmy sobie teraz enkoder, czyli klikamy sobie na plusik, przechodzimy w dół i klikamy Rotary Encoder. Przejdziemy sobie tutaj, damy go z boku, R, żeby obrócić, usadowimy go mniej więcej tutaj i teraz podłączymy. C L K to nasz główny sygnał, więc ja podłączę sobie go do wyjścia trzeciego. Klikamy, przechodzimy w dół i łączymy. Teraz czwarty połączymy z D T, czyli to będzie nasz drugi sygnał. Switcha na razie nie będę podłączał, ponieważ w tym przykładzie nie będziemy go potrzebowali. Plusik to oczywiście zasilanie, więc przejdźmy sobie tutaj w dół do pięciu voltów. No i na koniec jeszcze ground. W tym przykładzie chciałbym Wam pokazać, jak za pomocą enkodera zasymulować na przykład zmianę głośności w radiu. Czyli kiedy będziemy sobie obracać, to albo będzie nam rosła wartość, albo malała. My w tym przykładzie będziemy sobie tylko te wartości wypisywać tutaj w serial monitorze. Na początek oczywiście musimy zdefiniować sobie te piny, więc ja przejdę tutaj na samą górę i może zrobię to za pomocą define. Oczywiście możemy użyć tu constów, a zostawię to w ten sposób. Teraz w metodzie setup no, musimy oczywiście stwierdzić, że będą to piny wejściowe i otworzymy sobie też port szeregowy. Teraz oczywiście będziemy chcieli zaczytywać wartości tych czujników, więc może stwórzmy sobie do tego osobną funkcję o nazwie na przykład readEncoder. Tak jak widzieliście na animacji, będziemy to robić za pomocą wykrywania stanów wysokich i niskich i będziemy sprawdzać, jaki stan był ostatni, żeby wiedzieć, w którą stronę się poruszamy. Ja użyję tutaj zmiennej statycznej, dzięki czemu nie będzie mi się ona później nadpisywać, więc zaczytuję sobie na początek sygnał główny i przypisuję go do zmiennej last state C L K. Teraz będę chciał zaczytywać również obecny stan, więc użyję do tego takiej zmiennej. I oczywiście w pierwszym przejściu pętli te wartości będą takie same, ale już przy kolejnych przejściach będzie się to zmieniać. I tą zmianę właśnie teraz będziemy sobie sprawdzać. Jeżeli aktualny stan jest różny od stanu ostatniego i obecny stan jest równy jeden, to wtedy będziemy chcieli coś wykonać. To będzie oznaczać, że właśnie poruszyliśmy naszym enkoderem. Jak widzicie, do tej pory wykorzystywaliśmy tylko jeden typ sygnału, ponieważ na chwilę obecną nie interesował nas kierunek obrotu. Teraz jednak będziemy chcieli sprawdzać, czy obracamy w prawo, czy w lewo. Więc sprawdźmy, czy drugi sygnał jest różny od obecnego stanu na sygnale pierwszym. Jeżeli tak jest, to załóżmy, że będziemy chcieli zliczać no, jakąś liczbę cykli, czyli na przykład jakiś counter. Więc żeby to zrobić, to może ja dodam sobie tutaj zmienną o nazwie counter i przypiszę do niej wartość zero. No i teraz będziemy mogli ją zmniejszać. Oczywiście ja bym nie chciał tutaj wejść na wartość ujemną, więc dodam sobie jeszcze jedną linię kodu, gdzie będziemy sprawdzać, że jeżeli counter zejdzie poniżej zera, to będziemy przypisywać do niego cały czas zero. Czyli tutaj mamy tą opcję, kiedy poruszamy enkoderem w jedną stronę. No to dodajmy jeszcze opcję poruszania w drugą stronę, czyli damy sobie else. No to tu oczywiście będziemy chcieli countera zwiększać i wydaje mi się, że też dodamy ograniczenie z góry, żebyśmy nie mogli wyjść na przykład powyżej dwudziestu. No i oczywiście teraz będziemy chcieli sobie tą funkcję wywoływać w loopie. No i oczywiście, kiedy już zmienimy sobie ten nasz counter albo w dół, albo w górę, to na koniec będziemy chcieli sobie go wypisać w serial monitorze. Na koniec oczywiście musimy jeszcze zupdate'ować nasze stany, czyli chcemy aktualny stan głównego sygnału zapisać, że był to nasz ostatni stan. Teraz program jest już gotowy, więc możemy kliknąć Start Simulation. Jak widzimy, na początek nic się nie dzieje, więc kliknijmy sobie na przykład strzałkę w lewo. Widzimy, że pokazują nam się same zera. Ok, kliknijmy strzałkę w prawo i teraz widzimy, że counter nam rośnie. Teraz klikając w lewo schodzi w dół, klikając w prawo idzie sobie w górę i tak cały czas. No i właśnie w taki prosty sposób udało nam się tutaj podpiąć to wszystko i jak widzicie działa prawidłowo. Ja wiem, że tutaj te ify i tutaj sposób zaczytywania tych sygnałów na początek może wydawać się trudny, ale tak naprawdę to jest coś, co będziemy powielać, więc można sobie to gdzieś po prostu zapisać i używać to do kolejnych projektów. Tutaj oczywiście zamiast korzystać z loopa, moglibyśmy też korzystać z interruptów. Ja nie skorzystałem tutaj akurat w tym przykładzie z interruptów, ponieważ chciałem sobie interrupta zostawić na przycisk, który jest tutaj obecny w tym enkoderze. Więc może teraz zróbmy sobie taki przykład, bardziej skomplikowany, z użyciem też już przycisku. Ok, teraz chciałbym Wam pokazać drugi bardzo fajny przykład, gdzie będziemy tworzyć sobie taki timer. Po włączeniu całego systemu zaczyna nam się odliczać timer w dół, czyli domyślnie od dwudziestu sekund w dół i kiedy przejdziemy do zera, to to zresetuje się i znowu zacznie odliczać od dwudziestu w dół i tak cały czas. Aczkolwiek możemy wejść sobie do menu i zmienić ten czas na taki, jaki potrzebujemy, czyli będziemy zmieniać ten interwał czasu. Jak to robimy? No właśnie za pomocą przycisku, który jest w enkoderze. Teraz kliknę na ten przycisk, zatrzymuje nam się cała animacja i teraz możemy zmieniać ustawienia. Jak to robimy? No oczywiście za pomocą tutaj obrotów, czyli jak kręcimy sobie w prawo, to zwiększamy, jak kręcimy w lewo, to zmniejszamy. Ustawię na przykład na pięć sekund. Klikamy ponownie, aby wyjść z menu i uruchomić timer w dół. Teraz przechodzimy znowu do zera, resetuje się już od piątki tym razem i znowu będzie tak chodzić sobie w kółko. Klikam znowu, wchodzę do menu, mogę zmienić to na siedem, wychodzę z menu i teraz już będzie się odliczać od siedmiu w dół. Czyli właśnie taki system, który można spotkać gdzieś na produkcji czy w innych tam miejscach, Możemy sobie w taki łatwy sposób zrobić. No to do dzieła. Oczywiście na samym początku musimy dodać sobie ten wyświetlacz. Tą część już mamy, łączymy tylko switcha z dwójeczką, żeby móc skorzystać z interrupta. Teraz dodajemy jeszcze wyświetlacz. Dodamy sobie ten T M szesnaście trzydzieści siedem, powiedzmy, że dodamy go tu i teraz musimy połączyć zgodnie z oznaczeniami na pinach. Ground może połączę tutaj z tym groundem. Teraz mamy V C C, no to musimy polecieć w dół. Tutaj mamy D I O, to może z szóstką, żeby jak najmniej nam się przecinało, a C L K z piątką. Mamy to już połączone. Teraz przejdźmy jeszcze do Library Manager. Musimy dodać bibliotekę, y, do obsługi tego wyświetlacza. Oczywiście nie musimy, ale możemy. Wpisujemy T M szesnaście trzydzieści siedem i wybieramy tą opcję. Wracamy do sketchu. Ja nie będę tego wszystkiego tłumaczył, tylko będę Wam mówił, co robię. Na początek oczywiście definiujemy piny, tak jak poprzednio. Dodajemy instrukcję do obsługi displaya, czyli C L K pięć, tak jak tutaj połączyliśmy sobie, tak tutaj definiujemy te piny i tworzymy konstruktor dla nowego obiektu. Chcemy tworzyć jakiś interwał, czyli właśnie po wejściu do menu będziemy stwierdzać, jaki ma być interwał, a także później będziemy za pomocą countera odliczać w dół, więc tworzę sobie te dwie zmienne. Będziemy chcieli jakoś wchodzić do menu i będziemy musieli sprawdzać, czy jesteśmy w tym menu, czy nie. Ja zrobię to za pomocą takiej zmiennej menu state, gdzie przypiszę tu wartość minus jeden, aby domyślnie nie być w menu, a później będziemy sobie odpowiednio przełączać, czy jesteśmy, czy nie jesteśmy. Jak będziemy, to będzie jedynka, jak nie będziemy, to minus jedynka. To może, żebyście od razu widzieli, jak to powinno wyglądać, to tworzę sobie funkcję, gdzie właśnie będziemy sobie tą wartość zmieniać. Jak będziemy ją zmieniać? Za pomocą właśnie przycisku, czyli za pomocą, y, interrupta. To może przejdźmy sobie teraz do funkcji setup i dodajmy tego interwała, żebyście widzieli, jak to ma być zrobione. Mniej więcej w ten sposób. Na opadającym zboczu, aczkolwiek mogło być też na wzrastającym, to nie ma znaczenia, będziemy wywoływać sobie tą funkcję za pomocą interruptu na pinie S W. Teraz oczywiście dla tych wszystkich pinów musimy ustawić odpowiedni tryb. Będzie to input, a dla switcha będzie to input pull-up. Każdy switch musi być, y, no, zrobiony z pull-upem, żeby nie miał szumów, żeby nie było stanów nieokreślonych. Oczywiście to nie musi być pull-up, może być też pull-down, zależy od konfiguracji. U nas będzie to pull-up. Teraz dodajmy jeszcze wstępne ustawienia dla displaya. No i dodam sobie też funkcję, która będzie nam odliczać w dół, czyli countdown. Jeżeli counter będzie większy od zera, to będziemy go zmniejszać. W przeciwnym razie będziemy go zerować do wartości interwału. No i oczywiście będziemy sobie wyświetlać to. Ja wyświetlam to za pomocą funkcji displayNumber, którą sobie teraz muszę stworzyć. Więc stworzę ją tutaj powyżej, gdzie będę podawał tutaj jako argument jakąś liczbę, która ma być wyświetlona. Ta funkcja jest z biblioteki T M szesnaście trzydzieści siedem Display. Ja to zawarłem sobie w swojej własnej funkcji. Jeżeli w przyszłości chciałbym coś tutaj zmieniać, to nie musiałbym tego zmieniać w kilku miejscach, dlatego postanowiłem zrobić to w ten sposób.
Będziemy chcieli odliczać w dół co sekundę, prawda? Ktoś mógłby się pokusić tutaj o delaya. Ja oczywiście nie chcę korzystać z delaya. Ja sobie skorzystam z swojej własnej klasy, którą sobie kiedyś napisałem i teraz z niej często korzystam. Mianowicie jest to klasa, która wygląda w ten sposób i korzystam z Millisa po to, żeby móc sobie tworzyć różne interwały w moich programach za pomocą zwykłego obiektu. Więc teraz sobie już może na samej górze taki obiekt stworzę, czyli to będzie obiekt timer jeden i będzie miał tutaj tysiąc milisekund, czyli jedną sekundę. W mojej klasie jest funkcja canExecute, czyli będę sprawdzał, czy ten czas po prostu minął. Jeżeli tak, to będę ją wywoływał. Zaraz pokażę Wam, jak to będzie wyglądać w kodzie. Niemniej jednak brakuje nam jeszcze tutaj loopa, więc może przejdźmy sobie tutaj na sam dół i dodajmy void loop. Wewnątrz loopa będziemy sprawdzać, czy jesteśmy w menu, czyli kiedy menu state równa się jeden. Jeżeli tak, to wklejamy tą porcję kodu, którą już wcześniej widzieliśmy. Czyli sprawdzamy stany głównego sygnału. Następnie sprawdzamy, czy aktualny stan różni się od poprzedniego, to, bo to by świadczyło o tym, że obkręciliśmy naszym enkoderem i sprawdzamy też, czy mamy zbocze wzrastające. Możemy też przyrównać do zera tak naprawdę, ale trzeba to przyrównywać, bo zazwyczaj pomiędzy jednym cyklem a drugim mamy zbocze wzrastające i opadające, więc wtedy moglibyśmy to naliczać dwukrotnie, dlatego musimy to jeszcze tutaj sprawdzić. No i teraz sprawdzamy, w którą stronę obkręcamy. Jeżeli w lewo, to interwał na minusie, jeżeli w prawo, to na plusie. Tutaj jeszcze sprawdzamy, żeby nie wyjść poniżej zera, a tutaj powyżej sześćdziesięciu. No i wyświetlamy później tą wartość. Do countera przypisujemy ten interwał, żeby później móc odliczać właśnie od tej wartości w dół. No i update'ujemy na koniec ten stan, o którym już mówiliśmy. Tutaj w else, czyli w sytuacji, kiedy nie jesteśmy w menu, sprawdzamy, czy możemy już wywołać tą naszą funkcję countdown, czyli czy możemy odjąć jeden i wyświetlić to. No i wydaje mi się, że to jest wszystko, czego tutaj potrzebowaliśmy, więc teraz możemy spróbować uruchomić nasz program. Klikamy Start. Program zaczyna odliczać, więc wszystko działa prawidłowo. Możemy sobie próbować naszym enkoderem coś tutaj porobić. Nie powinno to mieć żadnego rezultatu. No i rzeczywiście nie ma. Teraz klikamy sobie, żeby przejść do menu. Zatrzymała nam się animacja. Teraz możemy sobie klikać w lewo. Zwiększ-, zmniejsza nam się wartość tego naszego interwału. W prawo zwiększa się. Zejdźmy na przykład do piątki. Klikamy jeszcze raz, aby wyjść z menu. No i uruchamia się, idzie sobie dalej w dół. Kiedy dojdzie do zera, powinien się zresetować i znowu odliczać od piątki. Jeżeli chcemy zmienić kierunki inkrementacji czy dekrementacji, to albo możemy to zrobić tutaj w tych ifach, albo możemy zamienić przewody C L K i D T i wtedy też odwróci nam się kolejność. Kilka takich ważnych aspektów udało nam się tutaj pokazać. Mam nadzieję, że się czegoś nauczyliście i do zobaczenia kolejnym razem. Ciao!